Cześć! Witajcie w siódmym odcinku z serii pierwszej na mapie Elengrad. W dzisiejszym odcinku będą pierwsze żniwa na tej mapie. Postanowiłem, że wypożyczymy sobie kombajn, nie będziemy go kupować, ponieważ się nie opłaca. Wypożyczymy najmniejszy kombajn, ten oto. Ops. Więc weźmiemy pożyczkę. Gdzie są? Czekajcie, o. Pożyczymy sobie dwa razy po pięć. I teraz nas stać na wypożyczenie małego kombajnu wraz z headerem. Dobrze, i ruszajmy. Nie mogłem się już doczekać żniw na tej mapie. W tym tygodniu, jak obiecałem, dobiliście pod tamtym filmem dwie łapki w górę i dużo miał wyświetleń, więc bardzo wam za to dziękuję. A tak jak obiecałem, miał dwie łapki w górę, więc w tym tygodniu wleci cztery odcinki i jeden live. Odcinek będzie dzisiaj, czwartek, znaczy dzisiaj, tak, w poniedziałek, w czwartek i w sobotę. E, jeszcze się zastanowię nad jednym dniem, najprawdopodobniej będzie to albo wtorek, albo środa. Dziękuję wam, pod tamtym filmem było najwięcej wyświetleń, aż sześćdziesiąt i mam nadzieję, że się jeszcze nie zatrzymaliśmy. Dziękuję za jeden komentarz. Zastanawiam się nad wznowieniem serii z Eurotrucka, więc jeśli chcecie serię z Eurotrucka, to napiszcie po prostu w komentarzu, że chcecie tą serię.
Pojadę tak ładnie dróżką, nie będę tak jechał przez ukos. Dzisiaj będziemy kosić dwa moje pola, które stworzyliśmy w pierwszym odcinku. Kiszonka będzie sprzedawana e, już w sobotę. Oj. Już w sobotę, w sobotnim odcinku będziemy sprzedawać kiszonkę, ponieważ fermentacja już się zakończyła. Nie wiem jeszcze, jakim sposobem ją będziemy sprzedawać. Najprawdopodobniej będzie wypożyczę ładowarkę kołową i przez ładowarkę kołową będę nabierał i ładował na naszą przyczepę, a teraz zaczynajmy żniwa. Coś czuję, że to się nie zwróci, ale będziemy powiększać nasze pole to do końca i tamto też do końca, więc myślę, że jeszcze nie w tym, a w następnym się zwróci. Kiszonka nam dobrze się zwróci, coś czuję. Będzie live najprawdopodobniej w piątek przed meczem Polski z Litwą. Porozmawiamy sobie trochę o nim. Jeszcze się zastanawiam nad godziną, ale najprawdopodobniej o osiemnastej trzydzieści do dwudziestej. Napiszcie, jeśli, jeśli byście chcieli inną godzinę na live'a, czy macie jakieś inne propozycje, w które dni bym miał odcinki wypuszczać. Piszcie wszystko w komentarzach. Nie wiem, jaki bym wam dawać cel. Akcja z subskrypcjami się skończyła. Nagrywam to w niedzielę, więc w poniedziałek powinienem już wszystkim, kto mnie zasubskrybował i napisał jakikolwiek komentarz, e, albo tym po prostu, kto mi napisał komentarz, bo albo może napisać komentarz i mnie zasubskrybować. Albo po prostu napisać komentarz, to ja też go zasubskrybuję. Znaczy zasubskrybowałbym. Jeśli chcecie powrotu e, akcji z oddawaniem subów, jeśli ktoś nie zdążył z oddawaniem subów, e, no to zachęcam do napisania w komentarzu, na pewno się nad tym zastanowię.
Szybko leci koszenie takim kombajnem, ponieważ ten kombajn jest mały, ale pamiętam, że w Farmingu dziewiętnaście to on był, kupowałem go jako drugi kombajn, więc bo miałem pierwszy już gotowy, więc no. A teraz czym e, starszy, nowszy farming, tym większe maszyny. Liczyłem właśnie gdzieś na około tysiąc, dwa tysiące, żeby mi się to po prostu zwróciło, będę miał jakieś sześć tysięcy na tym zarobię, więc na kiszonce będzie około trzydzieści, dwadzieścia pięć, więc sześć plus dwadzieścia pięć to jest trzydzieści jeden tysięcy, trzydzieści siedem tysięcy będę miał wraz z tym, więc fajnie. Będę miał trochę pieniędzy. Nie wiem, na co je wydam. Albo zrobię więcej. Jeszcze sobie jakąś misję zrobię i za to kupię kombajn, co jest mało prawdopodobne, albo sobie kupię kultywator. Także będzie ak- akcja z wapnem na tych polach, ale to najprawdopodobniej zrobię na live'ie w piątek, więc zachęcam na live'a. Tam już na live'ie będą już rzeczy nagrane. Czy przed live'em nagram na odcinek, odcinek wleci dopiero w sobotę, ale już rzeczy po odcinku będą robione, czyli na przykład właśnie wapno na polu, już przygotowywanie podsiewy. Też trzeba jeszcze, muszę sobie kultywator kupić, więc najprawdopodobniej w następnym odcinku e, pierwszy film to w następnym tygodniu to film będzie z kultywatorem, w sobotę będzie z kiszonką, więc na razie będą te same funkcje. Jeśli chcecie odcinek z sianokosy, bo to też najprawdopodobniej będę musiał zrobić na live'ie, bo nie ma jak, kiedy, ponieważ te odcinki z tych sianokosów to wlatują praktycznie co dwa tygodnie z kosiarką, z, z przyczepą samozbierającą, więc piszcie wszystko w komentarzu, jeśli wam się coś nie podoba, jeśli albo właśnie coś podoba. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę.
Napiszcie także już, e, jaki wynik typujecie na mecz Polska Litwa. Wiem, że on jest dopiero w piątek. E, na live'ie zaczniemy jeszcze dwa odcinki, ale zachęcam do typowania, ponieważ kto wytypuje praw, poprawny wynik, oddam mu subskrypcję. Więc się opłaca. W komentarzu pod filmami jednak, nie pod live'em. Zapisami z live'ów. Zastanawiam się, czy zapisy z live'ów nie robić jako niepubliczny po premierze. Napiszcie mi także w komentarzu, jak wy to uważacie. dwa i siedem naprawdę dużo. Myślałem, że będzie troszkę mniej. Więc to będzie trzy, dziesięć, dziewięć tysięcy nie będzie, bo to by musiało być, ale osiem około powinno być. Dobrze. Poza odcinkiem podpiąłem do przyczepy ten traktor i lecimy sobie. To jest bardzo wolny traktor, więc jak będziemy wozić kiszonkę, to będziemy robić czerwonym, tak jak wszystko robimy czerwonym. O właśnie, chyba za to sobie kupię nowy traktor Valtrę, mam na oku, a jeszcze się zastanowię. Ale pięknie to wygląda. Chodzący traktor. Dużo, dużo. Naprawdę myślałem, że będzie około dwóch tysięcy. Z tego wyjdzie max. Myślałem, że jak tysiąc wyjdzie, to już będzie dobrze, a tu wyszło dwa siedemset. Dobra. To myślę, że już będziemy kończyć. To był krótki odcinek. Pamiętajcie, kto wytypuje y, dobry wynik w meczu Polski z Litwą, zgarnia ode mnie suba, więc myślę, że się opłaca. I akcja będzie trwać y, pod wszystkimi odcinkami, oczywiście nie pod zapisami z live'ów. No to cześć, widzimy się. Jeszcze nie wiem, poinformuję Was na karcie społeczności. Cześć!